Nazywam się Grzegorz Kiciński. Mam w rękach książkę pod tytułem Mężczyźni mojego życia autorstwa Małgosi Terlikowskiej i siostry Michaeli Rak. Wywiad rzeka, chciałoby się powiedzieć. To jest książka mm, dla facetów. Jeżeli chcesz wiedzieć, jacy mężczyźni zapadają w pamięć prawdziwym, fajnym kobietom, to przeczytaj tę książkę. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak można sprawić, żeby twoja żona się uśmiechnęła, żeby otoczenie wokół ciebie pachniało szczęściem, żeby miało się więcej powodów do uśmiechu niż do łez, to przeczytaj tę książkę. Jeżeli chcesz sam się uśmiechnąć, sam odnaleźć sens albo pytanie na, o sens cierpienia, albo to, co, co, co z twoimi klęskami, co, co z twoimi pytaniami, na które nigdy nie miałeś odpowiedzi, dlaczego Bóg milczy, albo gdzie szukać odpowiedzi właśnie od Niego, to przeczytaj tę książkę. Jeżeli w ogóle, nie wiem, no, nudzisz się, masz do wyboru yy, siąść przed telewizorem i znowu przewijać kolejne kanały, czy złapać coś nowego, jakiś wiatr w żagle, przeczytaj tę książkę. Yy, przed chwilką, przed chwilką otworzyłem na chybił trafił taki fragmencik, co, czego możesz się spodziewać, czytając tę książkę, jakich odpowiedzi, jak w ogóle być sobą w tym, w tym zwariowanym świecie. Co siostra odpowiada? A, to jest w ogóle taka uwaga, gdybyś pomyślał, że ta książka to jest taka książka teologiczna, że trzeba znać całe Pismo Święte na pamięć, wszystkie encykliki i tak dalej. Co odpowiada siostra na jedno z pytań? Też jestem człowiekiem. Ważę sto dwadzieścia kilogramów. Tego nie wiedziałem. Jest mi gorąco i chcę zjeść lody, żeby się trochę ochłodzić. Jeśli ma pan ochotę, chętnie panu też kupię. Ja reaguję w ten sposób na wiele różnych sytuacji. Noszę w sobie to przesłanie, że prawda nas wyzwala, a wszelkie osądzanie jest tej prawdy pozbawione.
To jest książka pełna takich z pozoru bardzo prostych y, opisów, prostych odpowiedzi, ale może w życiu nigdy nie spotkałeś szczerej osoby. W tej książce taką osobę spotkasz. Ta książka nauczy cię też, jak patrzeć z miłosierdziem na tych, z którymi żyjesz, jak w ogóle wypatrywać siebie i swojej drogi w Ewangelii, jak słuchać, nadstawiać ucha w ogóle na to, co ma do ciebie do powiedzenia Jezus i jaką w ogóle wspaniałą historię także z tobą chce zrobić. Jak zrobił właśnie z tą siostrą Michaelą Rak, która od zawsze mówiła o sobie, że jest najsłabszym elementem w ogniwie ewangelizacji, a dokonała rzeczy, których no też nie zdradzę. Przeczytaj tę książkę, co ona nawyprawiała, co zrobiła, a dzisiaj jak służy w Wilnie, w jedynym hospicjum na Litwie. Jeżeli chcesz w ogóle pomóc tej idei, wejdź na most do nieba kropka p l i zobacz, jak możesz się włączyć do tej pomocy. Pomóż utrzymać jedyne hospicjum na Litwie. Bez ciebie prawdopodobnie nie damy rady. Kupując tę książkę, wesprzesz ten cud litewski i w ogóle chyba w skali całego świata. Ja się z czymś takim nie spotkałem. Pozdrawiam serdecznie.